Psychologowie udowodnili, jeśli ktoś często się śmieje, najprawdopodobniej w głębi duszy jest bardzo samotny. Jeśli dana osoba jest często agresywna, oznacza to, że ma silny ból serca, który ukrywa w sobie. Jeśli dana osoba zawsze stara się pomagać i wspierać innych ludzi, najprawdopodobniej nikt nawet nie wyobraża sobie, jak często sam potrzebuje takiego wsparcia, ale nie jest przyzwyczajony do dzielenia się swoimi problemami z innymi. Jeśli dana osoba dużo śpi, oznacza to, że jest w depresji psychicznej. Jeśli dana osoba nieustannie stara się wyróżniać, prawdopodobnie w przeszłości była mało kochana i zaniedbywana. Jeśli osoba mówi bardzo mało, gdy jest w dużej grupie ludzi, prawdopodobnie jest silna psychicznie i wie, że inteligentna osoba słucha więcej i mówi mniej, więc ceni swoje słowo. Daj lajka i napisz w komentarzach, czy się z tym zgadzasz. Pompuj swój umysł i ucz się lekcji życia na naszym koncie.